Dzień dobry, powróciłam, dawno nie było takiej odsłony w ogóle, <laughs> tak średnio z tymi filmami ostatnio. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, gdzie podpowiadam na pytania odnośnie mieszkania oraz nie tylko, ogólnie zrobiłem taki Q&A. Aż dawno nie było. Jak Ci się mieszka w nowym domu? Ogólnie mieszka mi się bardzo dobrze. Ja lubię zmieniać miejsca, bo jest taki powiew świeżości, jest coś nowego, jest coś innego. Fajnie jest tutaj ze względu na to, że jest bardziej przestrzennie. Rozmiar, zaraz przejdziemy do tego w sumie, że mieszkanie jest tego samego rozmiaru, ale jest bardziej przestrzennie, także podsumowując, dobrze, dobrze, przejdźmy do kolejnego pytania, żebym mogła się na coś rozwijać, bo nie chcę powiedzieć za dużo, podczas gdy mam inne, bardziej szczegółowe pytania. Z kim utrzymujesz kontakt ze starego Teamu X? Jako tako, no to tak, jakby wiadomo, z Kacprem, o czym mówię, co widzicie. Kontakt mam też z Lexy i Marcinem, nie mam kontaktu w ogóle z Natsu, no i ze Stewartem, chociaż ostatnio Stewart się do mnie odezwał i byłam taka... Więc kontakt tak stały to mam z tymi osobami, ale czy taki jakiś na zasadzie bardzo przyjacielski, to tylko z Kacprem. Wynajmujesz czy kupiłaś mieszkanie? Jeszcze nie stać mnie na moje <laughs> mieszkanie. W każdym razie wynajmuję to mieszkanie, a już mam nadzieję, że w przyszłym roku będę miała swoje. Czy drogi jest koszt utrzymania mieszkania? Wiecie co, na to pytanie odpowiem wam, jak będę miała swoje mieszkanie, bo to na pewno jest o wiele tańszy koszt niż utrzymywanie czyjegoś mieszkania. Wiadomo, czynsze nie są niczym fajnym. W każdym razie ja teraz mam to, no i jego cena trochę przekroczyła to, ile miałam dawać, ale naprawdę fajniejszego mieszkania w lepszej cenie nie znalazłam. Zbierasz na auto, czy raczej nie? Z tym zbieraniem to ja się poddaję, bo ja zbieram na to mieszkanie i nie mogę się dozbierać. <laughs> Także na auto nie zbieram. Ja wezmę je w leasing, czyli będę po prostu co miesiąc płacić za to auto. To pomagam ci w przeprowadzce. Moi rodzice, ja pokazywałam wam na Instagramie cały ten proces. Ja myślałam, że nie damy rady zrobić tego w jeden dzień, że będzie trzeba to rozłożyć na parę dni. I moi rodzice przyjechali do Warszawy i po prostu woziliśmy. Najgorsze było to, że ja w ogóle dzień wcześniej byłam bardzo chora. W ogóle takie ultra przeziębienie, że też z głosem średnio. Dzień później miała być ta wyprowadzka, musiałam zwolnić poprzednie mieszkanie. Więc rodzice przyjechali. Chowaliśmy wszystko do wielkich toreb, potem do auta, potem tutaj przewożenie tych rzeczy, aż w końcu zdecydowaliśmy, że ja tutaj już zostanę, zacznę rozkładać, a moi rodzice tylko będą przewozić kolejne rzeczy. Mama pakowała, tato przewoził, ja tutaj rozpakowywałam. Ile nam to zajęło? Nie wiem, czy 10, czy nie 12 godzin, ale bardzo długo. Jeżeli chodzi o Kacpra, to on tam coś robił w jakiś dzień, ale pomógł mi, jak pojechaliśmy kilka dni później do Ikei, porozstawiać takie maty na półeczkach drewnianych, gdzie ja dawałam kosmetyki, bo ciężko z kosmetykami, one jak się gdzieś wyleją, to potem zostaje, nie można tego domyć. A jak będę się wyprowadzać, no to mata do kosza i czysta półeczka. Czemu się wyprowadziłaś? Ze względu na koniec umowy oraz koniec współpracy. Jak widzieliście, miałam współpracę z warszawskim inwestorem, która oczywiście nie miałam mieszkania za darmo, to nie jest możliwe. Ja wciąż za to mieszkanie płaciłam, ale mieliśmy pewien układ, pewną współpracę, no i ona dobiegła końca, tak samo umowa dobiegła końca. Mogłam przedłużyć, ale ja, tak jak powiedziałam, lubię taki powiew świeżości, czegoś nowego, coś pozmieniać troszeczkę i po prostu Fajnie, fajnie. Czy na ten moment chciałabyś zamieszkać z Kacprem? Jakbym chciała, to byśmy coś takiego pokminili, ale nie. Wydaje mi się, że to jest za wcześnie. Ja też po domu X trochę się nauczyłam, jak bardzo przeszkadzają mi ludzie i wydaje mi się, że albo muszę do tego dorosnąć, albo po prostu się przestawić i przyzwyczaić. W każdym razie Kacper mi nie przeszkadzał jakoś bardzo. Oczywiście to jest osoba, gdzie ja jak nie chcę nikogo widzieć, to go zawsze chcę. Ale w sytuacji, gdzie mieszkaliśmy razem i zaczęliśmy funkcjonować jak małżeństwo, co nam nie odpowiada, bo oboje jesteśmy, o to ostatnio mówiłam, oboje jesteśmy dzieciakami. W sensie ja większym, ale on też. I tak robienie z siebie małżeństwa w takim wieku byłoby dla nas niszczące. Za bardzo się do siebie zaczęliśmy przyzwyczajać i nie było okazji, żeby za sobą zatęsknić. O co ci chodzi? Chcesz iść na spacer? <laughs> Tak. To jest gwiazda. O Jezu. Zaczęłam go wyprowadzać na spacer i to zły pomysł, bo on je za bardzo polubił i teraz jęczy pod drzwiami. No więc wracając do tematu, ogólnie na ten moment nie chciałabym zamieszkać z Kacprem, ale w przyszłości oczywiście. Twoje nowe mieszkanie jest dalej od Kacpra, czy bliżej niż poprzednie? Jest dalej, ale stwierdziłam, że to nie będzie żadnym problemem, ponieważ wiedziałam, że niedługo zdam prawko i że będę miała swoje auto. W tym budynku też mam parking podziemny i wykupione miejsce, więc po prostu to nie ma żadnego problemu, bo mało jeżdżę do Kacpra teraz, tak naprawdę cały czas siedzimy u mnie praktycznie, ponieważ Ubery są bardzo drogie i mi po prostu już szkoda pieniędzy. Ja bardzo nie lubię jeździć autobusem czy tramwajem, bo mnie to stresuje, jeżeli ktoś mnie rozpozna i na przykład patrzy się na mnie przez całą drogę. Ja się bardzo czuję niekomfortowo, czuję się obserwowana, nawet jeżeli nikt mnie nie obserwuje, to już jest tutaj coś nie tak, więc ja się bardzo nie lubię komunikacji miejskiej, więc najczęściej jeżdżę tymi Uberami. Przeszkadza mi to teraz, ale jak już zdałam to prawo jazdy, niedługo je odbiorę, niedługo będę miała swoje auto, to już nie będzie najmniejszego problemu, że jest taka odległość, po prostu na zmianę będziemy do siebie przyjeżdżać i będzie gituwa. W każdym razie mogę wam opowiedzieć taki fun fact, jak już sobie gadamy tak. Historia wygląda tak, z mieszkaniem w ogóle. Jak ja się dowiedziałam, że właśnie kończy się tę umowę, że powinnam je już zwolnić, to zaczęłam szukać mieszkania. Ale zanim się o tym dowiedziałam 2 dni wcześniej, czy coś koło tego, może trochę więcej, jechaliśmy ja, Kacper i Czarek, czaruję. I Czarek mówi, niedługo nam się kończy umowa na dom, zobaczcie, jakie mieszkanie znaleźliśmy z Anią i w jakie będziemy uderzać. No i mieszkanie było duże, miało wannę, co ja też już byłam taka a! I było o wiele tańsze niż to. To było zaraz w blok niedaleko Kacpra. I ja mówię, o, że coś tam super, że bardzo ładne mieszkanie, że fajnie, że gituwa. I potem się dowiedziałam, że muszę opuścić swoje. No więc zaczęłam szukać. I nie mogłam nic znaleźć. No i natknęłam się na to mieszkanie, co on mi pokazywał. No i miałam przyczajkę. Tego mieszkania, w którym ja jestem, w ogóle wtedy jeszcze nie było nawet dodanego. No ale tamto, kurczę, już tak się przyczajałam do niego. No i piszę do Czarka, czy wy na pewno bierzecie z Anią to mieszkanie, bo nie chcę wam podbierać, ale jak nie bierzecie, to ja się czaję. Oni tak, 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 bierzemy. No i pewnego dnia przyjeżdżam do Ani, z nimi mieszka jeszcze Marty Renti. No i Marty Renti w ten dzień, kiedy ja przyjechałam do Ani, ona pojechała oglądać to mieszkanie i chyba od razu się zgodziła i od razu je wzięła. Oczywiście ona nie wiedziała o tym, że Czarek i Ania chcą je, czy że ja się na nie czaję, więc to w ogóle żadnej spiny. Tylko Tak śmiesznie się to złożyło, że trzy osoby się czailiśmy na to i podczas gdy my się czailiśmy, ja, Czarek i Ania, to Marty Renti poszła, obejrzała i od razu wzięła. W każdym razie ja i tak się cieszę z tego mieszkania, bo ono stylem jest naprawdę bardzo podobne do jej mieszkania. Czy zacznę częściej nagrywać? O Jezus, no uwierzcie mi, że ja bym chciała, ale ja mam taki problem z tym nagrywaniem, że jak ja mam jakiś pomysł fajny, to on potrzebuje dużo czasu na ten film. Ogólnie ostatnio mam bardzo dużo rzeczy i wiem, że może się nie wydawać, ale tego trochę jest. Plus teraz cieszę się, że mam z głowy te jazdy. No ale z kolei czeka mnie matura i teraz będę miała kilka razy w tygodniu korki z różnych przedmiotów, żeby się do tego przygotować. W każdym razie, czy zacznę nagrywać częściej? Wydaje mi się, że rzadziej teraz przez te korki, przez tą maturę. Czy współpracujesz jeszcze z warszawskim inwestorem? Tak jak powiedziałam wcześniej, nie zakończyliśmy swoją współpracę, co nie znaczy nic negatywnego. Czy będziesz w tym roku jeszcze gdzieś leciała? Otóż tak, prawdopodobnie. Nie chcę zdradzać gdzie. W każdym razie będziemy jeszcze po Wolce Kacpra jechać na wakajki, no i też to jest to, że ja będę miała te korki teraz cały czas. No ciężko. Miałaś tak, że jakaś grupka fanów do ciebie przyszła pod blok? Na szczęście tak nie miałam, nikt jeszcze nie wyczaił, gdzie mieszkam. Na poprzednim mieszkaniu tak też nikt chyba nie wyczaił, więc bardzo dobrze i mam nadzieję, że to się nigdy nie wydarzy, ponieważ mieszkanie to jest takie bezpieczne <laughs> miejsce, w którym po prostu jestem ja i to jest miejsce, taka przestrzeń tylko dla mnie, więc bardzo bym się czuła niekomfortowo, jakby ktoś mi stał pod blokiem. Ja chciałam zapytać, czy ty sama robisz tą biżuterię, czy masz osoby, które ci to robią. Jakbym miała sama robić biżuterię, to ja bym nie miała na nic czasu. Mam producenta, ja jedyne co, to z mamą szukamy jakichś inspiracji, potem trochę na przykład drukujemy, przerabiamy, dorysowujemy, jak ma to wyglądać, no i dajemy to do producenta, który ją robi. Po reakcji na ugotowanych pokłóciłaś się z Kacprem. Nie pokłóciłam się po reakcji, ani nie pokłóciłam się przed tym filmem, bo dużo osób tak myśli. Ogólnie my się pokłóciliśmy gdzieś tak w połowie, ale każdy pisał, że ja od początku byłam jakaś smutna czy zła. No i tyle. Po filmie się pogodziliśmy. Czy jest jakaś spina pomiędzy tobą a Lexy? Żadnej spiny między nami nie ma, ale nie widzę żadnej chęci z jej strony do kontaktu ze mną za bardzo. W sensie też nie chcę mówić na nią źle czy coś takiego, to w ogóle nie mam tego w intencji, ale jakby nie widzę z jej strony zainteresowania tak bardzo moją osobą, jak wydaje mi się ja pokazywałam, więc ja nie lubię się narzucać. Boisz się ludzi, dlaczego? Na co dzień nie boję się ludzi, jednak odczuwam strach i lęk, jak jestem w gronie wielu osób. Jeżeli te osoby jeszcze byłyby dookoła mnie i miałyby mnie w dupie, to spoko, ale jeżeli dużo osób coś ode mnie chce, czy mówi, czy mnie o coś prosi, czy zdjęcia, czy jestem na jakimś spotkaniu, to ja się naprawdę bardzo zaczynam stresować i nie wiem czemu i odczuwam po prostu taki niepokój. To nie jest tak, że się boję ludzi, że odejdźcie ze mnie, bo czuję się przestraszona, tylko czuję się bardzo niekomfortowo i nie wiem, dlaczego tak jest. Czy szkoła domowa to dobry wybór? Dla mnie tak. Ja bym nie dała sobie rady psychicznie, jakbym miała chodzić do normalnej szkoły, to by mi zabierało po prostu cały dzień, całą energię, dużo stresu bym miała przez...
Czy kotek poniszczy ci jakieś meble? Kotek, to jest kocur, niedobry szczur dzisiaj. I czy poniszczył mi coś? Nie, nie, nie. Na poprzednim mieszkaniu tylko był problem z kanapą, ponieważ ją drapał, ale na szczęście tamta kanapa była taka, że jakby można było zdjąć z niej taki jakby pokrowiec i nałożyć nowy i wtedy wygląda jak nowa. Więc tak też zrobiliśmy. Jak ci idzie życie samej jakby na swoim utrzymaniu? Nie brakuje ci na przykład rodziny lub ich pomocy, czy na przykład tego, że zawsze miałeś, załóżmy, obiad podany, a teraz masz to na głowie. Życie samej na swoim utrzymaniu idzie mi całkiem dobrze. W sensie dalej jestem bardzo nierozgarnięta, ale staram się ogarniać życie. Czy brakuje mi na przykład obiadu? Tak, brakuje mi. Ja uwielbiałam w sobotę rano wstawać i mama robiła kanapeczki, jakąś jajeczniczkę i taki dzbanek herbatki z cytrynką i ja wstawałam i od razu Nie uważasz, że Kacper ostatnio zmienił się w złą stronę? Dla mnie prywatnie Kacper jest oczywiście inny niż w internecie do was i tak samo ja, w sensie tu chodzi o taką relację. Chłopy są takie przy innych, a przy dziewczynie oj, moja, moja piękna i wiecie, o co chodzi. Wy nie znacie tej strony, więc ja nie uważam, żeby Kacper się w ogóle zmieniał w złą stronę. On nawet naprawdę, szczerze, coraz fajniej, jeżeli chodzi o związek, to uczymy się siebie, uczymy się swoich zachowań, próbujemy się dogadać i coraz lepiej nam to idzie. Jesteśmy prawie 2 lata razem, ale cały czas musimy nad sobą pracować. I jednak widzę, jak bardzo on się stara i wydaje mi się, że on widzi, że ja się też staram, więc jak już, to zmienia się w dobrą stronę. Jaki masz kontakt z Agatą? Żaden. Chciałabyś najpierw mieć dziecko czy ślub? Dziecko oby jak najpóźniej. Dobra, moi drodzy, bo już mam bardzo dużo materiału, a nie wiem, o co mu chodzi. On cały czas jęczy strasznie głośno i stoi pod drzwiami, patrzy się w lustro i jęczy sobie w twarz. Ja się poddaję. Wpadajcie na bio, gdzie możecie kupić na przykład takie kolczyki, albo mam nowy naszyjnik, który jest ze srebra, pozłacany różowym złotem z kwarcem. Kwarc jako kamień ma bardzo fajne właściwości, możecie o tym poczytać na stronie albo w internecie. Także ja wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka i widzimy się w następnym, nie wiem kiedy. Do zobaczenia!